Borys w tej chwili realizuje eksperyment pedagogiczny, więc on ma część zajęć z, z nauczycielami, jest w ogóle w siódmej klasie szkoły, szkoły podstawowej. Część zajęć realizuje przedmiotowo, ale, ale jestem ja jako nauczyciel wspomagający, jest jeszcze druga pani nauczycielka. No i część zajęć mamy w ramach nauczania indywidualnego. Na tych warsztatach dzieci dowiadywały się, jakie są rodzaje niepełnosprawności, jak, jak osoby z niepełnosprawnościami funkcjonują, jakie mają trudności, ale też, że mimo niepełnosprawności potrafią takie osoby sobie świetnie radzić w życiu i odnosić naprawdę duże sukcesy.
Wiedza oparta o dowody jest czasami, to, to jest, naj, to, to jest dziedzictwo wielu lat pracy i musimy to nauczyć się szanować i sięgać do tego. To są ludzie, którzy niejednokrotnie całe swoje życie zawodowe czy swoje kariery poświęcili, żeby dojść do prawdy, dociekać prawdy i nie chcielibyśmy tego jakby zaniedbać. I to jest też nasza rola jako lekarzy, więc realizujemy to właśnie na takich spotkaniach. Dziękujemy za tę szansę.
Jestem przyjaciółką rodziny Borysa i wielokrotnie już się pojawiałam właśnie na tej akcji, ze względu na to, że tematyka jest bardzo ciekawa. Dla każde, dla każdej osoby uważam, która po prostu interesuje się swoim ciałem.
Takie grupy samopomocowe i spotkania takie jak to dzisiaj wspierają ich w takiej postawie proaktywnej, jeśli chodzi o leczenie. Wiadomo, że leczenie jest bardzo trudne, często skomplikowane, bolesne, wymaga wielkiego zaangażowania i mamy nadzieję, że poprzez tego rodzaju działania będziemy zwiększać motywację i siłę pacjentów do uczestniczenia, no, podejmowania tego wyzwania. Życzymy wszystkim zdrowia i szczęścia.